Szanowni Państwo w swoich stopniach i tytułach. Na wstępie chciałbym serdecznie podziękować po pierwsze organizatorom za zorganizowanie tak wyśmienitej inicjatywy, zarówno mam na myśli stowarzyszenie, jak i nasze dzisiejsze spotkanie, jak i Państwu tak licznie zgromadzonym. Państwo się nie mieścicie w tej dużej sali, to też świadczy o zainteresowaniu Polską, naszymi sprawami, naszą przyszłością. Ja dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat sytuacji geopolitycznej państwa polskiego, stanu naszego bezpieczeństwa i oczywiście szanując formułę zaproponowaną przez organizatorów, postaram się powiedzieć kilka słów moich subiektywnych, co robić w zakresie szeroko pojętego naszego bezpieczeństwa. Chociaż sytuacja nie jest prosta, to jest truizm. Szanowni Państwo, nie mam najmniejszych wątpliwości co do tego, że nawigatorzy państwa polskiego dzisiaj obrali kurs na wojnę, na wojnę z państwem Związkiem Rosji. Nie mam najmniejszych wątpliwości, że polityka zagraniczna państwa polskiego, zwłaszcza polityka wschodnia po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym jest polityką konfrontacyjną. Jest polityką w pełni podporządkowaną interesom obcego mocarstwa. Jest w pełni podporządkowana interesom mocarstw anglosaskich. Przede wszystkim oczywiście Stanom Zjednoczonym, ale wiemy doskonale, że Stany Zjednoczone budują całą sieć swoich partnerów, senior partnerów, junior partnerów, jakbyśmy tego nie nazywali. Wiemy doskonale, że Wielka Brytania, Australia, Nowa Zelandia, Kanada, takie państwa są dzisiaj traktowane bardzo po partnersku ze Stanami Zjednoczonymi i Stany Zjednoczone od roku mniej więcej dwa tysiące ósmego zorientowały się, że niemożliwe jest utrzymanie liberalnej hegemonii na świecie bez wprowadzenia nowych konfliktów, bez rozpoczęcia nowych konfliktów, krótko mówiąc, bez Eurazji. Nie ma tak, ponieważ rok gospodarczy lat dwa tysiące ósmy dwa tysiące hegemonię Stanów Zjednoczonych. Amerykanie byli absolutnie dominującym mocarstwem po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, aż do tego kryzysu, kiedy pękła ta bańka na rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. I wtedy Hillary Clinton już jako sekretarz stanu w roku dwa tysiące jedenastym ogłosiła ten słynny zwrot ku Azji, tak zwany pivot na Pacyfik. Amerykanie po dziesięciu latach zdali sobie sprawę, że głównym beneficjentem globalizacji i przystąpienia do Światowej Organizacji Handlu jest Chińska Republika Ludowa. Wielki popłoch wśród amerykańskich strategów spowodowało oświadczenie przewodniczącego Xi Jinpinga z listopada dwa tysiące trzynastego roku o budowie nowego jedwabnego szlaku, o jednym pasie, jednej drodze, czyli zjednoczeniu Eurazji gospodarczym, powiązaniu Eurazji wszystkimi połączeniami logistycznymi, handlowymi, gospodarczymi.
To jest wielkie, śmiertelne zagrożenie dla liberalnej hegemonii Stanów Zjednoczonych, dla amerykańskiej dominacji nie tylko geopolitycznej, ale także cywilizacyjnej. Wszystko to, co rozumiemy dzisiaj przez um, te pojęcie cywilizacji liberalnej czy cywilizacji demoliberalnej, jakbyśmy ją nie chcieli nazwać, ze wszystkimi tymi um, negatywami tejże amerykańskiej kultury, jest dzisiaj zagrożone. Jest zagrożone przez wielką globalną zmianę sił. I od roku dwa tysiące ósmego Amerykanie robią bardzo wiele, aby podpalić Eurazję. Doskonale obserwowaliśmy to od końca roku dwa tysiące dziesiątego z apogeum w latach dwa tysiące jedenastym dwunastym, to co zostało zupełnie niesłusznie nazwane tak zwaną arabską wiosną, czyli tak naprawdę próbą podpalenia Magrebu i Bliskiego Wschodu. Doskonale widzimy to po dziś dzień w Syrii. Widzimy, co Amerykanie zrobili z Libii. Widzimy doskonale, co zrobili z Syrii. Widzimy to, co zrobili w Serbii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jeszcze wcześniej. Widzimy, co zrobili w Afganistanie w dwa tysiące pierwszym roku, czy przez te dwadzieścia lat najdłuższej przegranej przez Amerykanów wojny. Widzimy, co zrobili w Iraku. Amerykański uniwersytet Brown University prowadzi program badawczy pod tytułem Costs of War, czyli koszty wojny. W Polsce o tym się w ogóle nie mówi. Sami amerykańscy badacze podkreślają, że w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego w wyniku wojen napastniczych prowadzonych przez Stany Zjednoczone zginęło ponad dziewięćset tysięcy ludzi. Ponad dziewięćset tysięcy ludzi zostało zabitych w wyniku bombardowań, w wyniku tortur, w wyniku wojen domowych, w wyniku rebelii, w wyniku głodu, chorób, epidemii. I to jest hegemon, który chce narzucać dzisiaj Europie i Eurazji i całemu światu normy moralne, normy etyczne. Absolutnie na to nie może być zgody. Absolutnie na to nie może być zgody. Szanowni Państwo, i widzimy to doskonale, że dzisiaj Amerykanie są zdesperowani. Zdesperowani. Mniej więcej od dwa tysiące piętnastego szesnastego próbują wcielić w życie to, co pięknie expressis verbis, czyli wprost powiedział doktor George Friedman, bardzo mocno promowany w Polsce ym, amerykański strateg, który w dwa tysiące szesnastym roku na łamach Chicagowskiej Rady Spraw Globalnych powiedział, że Stany Zjednoczone są zainteresowane w tym, aby stworzyć, cytuję, kordon sanitarny między Niemcami a Rosją. I to zostało uruchomione, szanowni państwo, w samym dwa tysiące szesnastym roku w postaci inicjatywy Trójmorza. Przecież Trójmorze, tak zwany Trójkąt Lubelski, a ostatnio nowa propozycja rządowa Polska Bałtyckiej Ósemki, to nic innego jak próba właśnie tworzenia amerykańskiego kordonu sanitarnego, który ma z jednej strony naciskać na Niemcy, a z drugiej strony osłabiać Rosję. Ale to jest za mało dla Stanów Zjednoczonych, ponieważ ich hegemonia naprawdę się kruszy. Mają coraz większe problemy wewnętrzne, bardzo poważne problemy wewnętrzne. W związku z tym Widzimy, jak mocno ingerują w przestrzeń postsowiecką. Widzimy doskonale, ile miliardów dolarów, co zresztą przyznała Victoria Nuland, wpompowali w Ukrainę. Przecież wojn, ten konflikt w Ukrainie ani w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ani w dwa tysiące czternastym już tego konfliktu amerykańsko-rosyjskiego na terytorium Ukrainy widzieliśmy w roku dwa tysiące czwartym. Pomarańczowa rewolucja i udział polskich polityków yy, ramię w ramię z neonazistami ukraińskimi na zachodniej Ukrainie. Na to absolutnie nie powinno być zgody. Natomiast widzimy, że Amerykanie starają się oddziaływać w przestrzeń postsowiecką, starają się bić Rosję, starają się rozerwać taktyczny sojusz rosyjsko-chiński. I od, przez ostatnie osiem lat Amerykanie wpompowali miliardy dolarów w armię ukraińską, w, w ukraińskie służby specjalne, w ukraińską gospodarkę. I to, co dzisiaj obserwujemy, to nie jest, szanowni państwo, tylko i wyłącznie wojna rosyjsko-ukraińska. To jest proxy war, jak mówią Amerykanie, to jest wojna zastępcza Stanów Zjednoczonych, ich sojuszników z NATO i tych spoza NATO, bo mówimy tutaj także o tym sojuszu pięciorga oczu, tych państw, które wymieniłem. Nowa Zelandia, Australia, Wielka, Wielka Brytania i Kanada. Oczywiście Wielka Brytania, Kanada są, są w NATO. Z, z, z Rosją, a pośrednio także z Chinami. O to idzie gra, szanowni państwo. Tu nie chodzi, ty, tu nie chodzi o to, że walczy się o demokrację, o prawa człowieka. Nie. Tu są twarde interesy geopolityczne. I niestety w tej koncepcji, którą zaprezentował i Zbigniew Brzeziński, nieżyjący już amerykański geostrateg, i George Friedman, Polska ma być zderzakiem strategicznym, zaraz za Ukrainą. Świetnie to opisał profesor Brzeziński w swojej książce Wielka Szachownica. Polecam Państwu, myślę, że większość z Państwa słyszała o tej książce, ale polecam sięgnąć do niej, sięgnąć po nią, ponieważ ona nie straciła swojej aktualności. Ukraina jest tam wymieniana jako sworzeń geopolityczny. Gdyby, gdybyśmy zamienili to słowo sworzeń, bardzo żargonowe, akademickie, na słowo zderzak, to zobaczymy, że absolutnie ta polityka jest realizowana. Dzisiaj Ukraina jest amerykańskim zderzakiem. Celem Amerykanów jest maksymalne osłabienie Rosji cudzymi rękami, w tym przypadku rękami Ukraińców. Tylko że siła Ukrainy już bardzo mocno maleje. Maleje, już są problemy z, mo- z mobilizacją, z uzupełnieniami. I jeżeli sięgniemy po książkę Brzezińskiego, to tam jest napisane bardzo wyraźnie, jeżeli Ukraina zacznie słabnąć bądź upadnie, kolejnym sworzniem, czytaj, zderzakiem geostrategicznym staje się Polska. I widać tutaj bardzo mocne ciśnienie, bardzo mocny nacisk na to, aby Polska włączyła się do tego konfliktu, aby Polska weszła nie tylko w postaci wsparcia prawda, w, we wsparciu humanitarnym.